Tęsknota to coś znacznie więcej niż zwykłe uczucie. Jest niczym niewidzialna nić, która splata losy ludzi nawet wtedy, gdy fizycznie są od siebie oddaleni. Czasem pojawia się niespodziewanie jako subtelne poruszenie serca, innym razem jako cichy szept w głębi duszy, który przypomina nam o kimś ważnym. Duchowi nauczyciele od wieków podkreślają, że więzi międzyludzkie nie ograniczają się do codziennych rozmów czy wspólnych chwil. Energia emocji nie znika wraz z dystansem ani upływem czasu. Pozostaje obecna, manifestując się w subtelnych sygnałach, które można dostrzec tylko wtedy, gdy nauczymy się patrzeć głębiej. Być może zdarzyło się wam doświadczyć sytuacji, w której nagle, bez wyraźnej przyczyny, pojawiła się w waszych myślach konkretna osoba. Przez chwilę poczuliście jej obecność tak intensywnie, jakby stała tuż obok. A może usłyszeliście melodię, która przywołała wspomnienie wspólnie spędzonych chwil, budząc w was uczucia, które wydawały się dawno uśpione. Takie momenty nie są przypadkowe. W rzeczywistości mogą być oznaką, że ktoś bliski wciąż o was myśli, choć nie wyraża tego wprost. Tęsknota często przejawia się w znakach, które łatwo przeoczyć. To delikatne sygnały, które przenikają codzienność. Niespodziewane wspomnienia, nieoczekiwane emocje, subtelne doznania fizyczne, a nawet sny, które wydają się bardziej realne niż zwykłe marzenia senne. Świat duchowy komunikuje się na poziomie, którego nie sposób dostrzec oczami, ale można go poczuć sercem. W dzisiejszym filmie przyjrzymy się 6 oznakom, które mogą wskazywać, że ktoś tęskni za wami bardziej niż moglibyście przypuszczać. Nie chodzi tu o oczywiste sygnały, takie jak wiadomości czy spotkania, ale o głębsze, niemal metafizyczne znaki, które czekają na to, by je dostrzec. Jeśli kiedykolwiek mieliście poczucie, że pewna osoba nadal jest częścią waszego życia, mimo że drogi się rozeszły, być może wszechświat daje wam do zrozumienia, że więź wciąż trwa. Zanim jednak przejdziemy do szczegółów, zapraszam was do refleksji. Czy kiedykolwiek doświadczyliście sytuacji, w której czyjaś obecność wydawała się niemal namacalna, mimo że nie było jej obok? Czy zdarzyło się wam czuć niewytłumaczalne ciepło w sercu, jakby ktoś w tej samej chwili wysyłał wam myśli pełne miłości i wdzięczności? Jeśli tak, to możliwe, że intuicyjnie odbieracie subtelne energie, które łączą was z kimś ważnym. Teraz przyjrzymy się 6 znakom, które mogą potwierdzić, że ktoś bliski myśli o was intensywnie i pragnie na nowo poczuć waszą obecność w swoim życiu.
Czy zdarzyło wam się kiedyś, że bez wyraźnego powodu na waszej twarzy pojawił się delikatny uśmiech? Być może byliście pochłonięci codziennymi sprawami, kiedy nagle poczuliście ciepło w sercu, a kąciki ust same się uniosły. Nie było w tym nic oczywistego, żadnej zabawnej sytuacji, żadnej miłej wiadomości, a jednak pojawił się ten subtelny gest radości. Duchowi nauczyciele wierzą, że takie spontaniczne uśmiechy nie są przypadkowe. Mogą być odpowiedzią na niewidzialne energie, które przenikają rzeczywistość. Gdy ktoś intensywnie o was myśli, zwłaszcza z uczuciem miłości, wdzięczności lub tęsknoty, jego emocje mogą dotrzeć do was w formie cichego impulsu. To tak, jakby jego myśli znalazły drogę do waszej podświadomości, a wasze serce zareagowało na ten niewidzialny sygnał. Niektórzy twierdzą, że uśmiech pojawia się wtedy, gdy dusze komunikują się poza słowami. Energia, którą wysyłamy do innych, nie znika w próżni. Dociera tam, gdzie powinna, często w najmniej spodziewanym momencie. Może to być znak, że ktoś właśnie wspomina wspólne chwile, przepełniając się tęsknotą i sympatią. Być może jego myśli są tak silne, że wasza podświadomość wychwytuje je, zanim jeszcze sami to sobie uświadomicie. Zwróćcie uwagę na tę chwilę. Jeśli nagle, bez wyraźnego powodu, pojawia się w was ciepłe uczucie, warto zatrzymać się na moment i zadać sobie pytanie, czyja myśl mnie teraz dosięgła? Może to ktoś, kto od dawna nie miał odwagi się odezwać, ale w swoim wnętrzu wciąż czuje z wami głęboką więź. Taki spontaniczny uśmiech może być także dowodem na to, że wasza energia i czyjeś uczucia wciąż są ze sobą połączone. Nawet jeśli fizycznie nie macie kontaktu, myśli i emocje wibrują w niewidzialnej przestrzeni, przekraczając granice czasu i odległości. Pojawiające się znikąd ciepło w sercu może być niczym delikatne dotknięcie, subtelna forma obecności kogoś, kto za wami tęskni. Jeśli więc następnym razem przyłapiecie się na tym, że uśmiechacie się do siebie bez wyraźnego powodu, warto wsłuchać się w intuicję. Może właśnie w tej chwili ktoś myśli o was z czułością i pragnie, abyście to poczuli, choćby w najbardziej subtelny sposób. Czy zdarzyło wam się kiedyś, że w zupełnie losowym momencie w waszej głowie pojawiła się konkretna osoba? Może to było podczas spaceru, w trakcie codziennych obowiązków lub tuż przed zaśnięciem, kiedy myśli płyną swobodniej. Nie szukaliście tego wspomnienia, a jednak przyszło samo, jakby ktoś niewidzialny podsunął wam obraz, dźwięk albo zapach, który nagle przeniósł was do przeszłości.
Takie niespodziewane przypomnienia mogą być czymś więcej niż zwykłą grą umysłu. W tradycjach duchowych uważa się, że myśli i emocje krążą między ludźmi niczym fale energii. Jeśli ktoś intensywnie was wspomina, jego uczucia mogą znaleźć drogę do waszej świadomości w subtelnej, ale odczuwalnej formie. To może być konkretna scena z przeszłości, melodia, którą kiedyś razem słuchaliście, albo zapach, który momentalnie przenosi was do dawnych chwil. Zwróćcie uwagę na te momenty. Jeśli dana osoba pojawia się w waszym umyśle w sposób nagły i intensywny, może to być znak, że w tej samej chwili ona również o was myśli. Nie bez powodu niektóre wspomnienia są silniejsze od innych. Być może to właśnie te, które łączyły was na głębszym duchowym poziomie. Czasem przypomnienia przybierają jeszcze bardziej niezwykłą formę. Możecie usłyszeć imię danej osoby w przypadkowej rozmowie, zobaczyć jej ulubione miejsce w filmie lub natrafić na rzecz, którą kiedyś wspólnie dzieliliście. Wszechświat często komunikuje się poprzez znaki, które wydają się przypadkowe, lecz w rzeczywistości mogą być dowodem na to, że więź wciąż istnieje. Nie lekceważcie tych chwil. Jeśli pewna osoba wraca do waszych myśli niespodziewanie i wielokrotnie, warto się zastanowić, co to może oznaczać. Może tęskni bardziej, niż jest w stanie to wyrazić? Może jej energia wciąż krąży wokół was, czekając, aż dostrzeżecie te subtelne sygnały. Wszechświat zawsze stara się dawać odpowiedzi. Wystarczy nauczyć się je odczytywać. Czy zdarzyło wam się kiedyś odczuć nagły dreszcz, delikatne mrowienie na skórze albo niespodziewane ciepło w okolicy serca? Być może w pewnym momencie waszego dnia, bez wyraźnej przyczyny, doświadczyliście uczucia, które było trudne do wyjaśnienia. Wiele osób lekceważy takie sygnały, przypisując je zmęczeniu lub przypadkowym reakcjom organizmu. Jednak w duchowych tradycjach wierzy się, że fizyczne doznania mogą być czymś więcej niż zwykłą reakcją ciała. Nasze emocje i myśli mają określoną energię, która nie znika, lecz rozchodzi się w przestrzeni, wpływając na tych, z którymi jesteśmy połączeni na głębszym poziomie. Jeśli ktoś intensywnie o was myśli, jego energia może subtelnie oddziaływać na wasze pole energetyczne, powodując odczucia, które trudno racjonalnie wytłumaczyć.
Może to być nagłe uczucie lekkości, jakby coś niewidzialnego otuliło was ciepłem, albo przeciwnie, chwilowy ucisk w klatce piersiowej, jakby czyjeś emocje chciały znaleźć do was drogę. Niektóre kultury wierzą, że pewne reakcje organizmu są bezpośrednim sygnałem, że ktoś o nas myśli. Kichnięcie, czkawka czy nagłe drżenie ciała często interpretowane są jako znak, że w danym momencie ktoś wspomina nas z intensywnym uczuciem. Nie jest to jedynie przesąd. To próba opisania zjawiska, które na poziomie energetycznym może być bardziej realne niż nam się wydaje. Warto zwracać uwagę na te subtelne sygnały, zwłaszcza gdy pojawiają się w chwilach, gdy jesteśmy spokojni i niezajęci codziennymi sprawami. Może to być sposób, w jaki wszechświat próbuje przekazać nam, że nie jesteśmy sami. Jeśli więc doświadczacie nagłych, niewytłumaczalnych doznań, zatrzymajcie się na moment i zastanówcie, kto może właśnie kierować w waszą stronę swoje myśli. Może ktoś bliski, kto tęskni, próbuje w ten sposób dać o sobie znać. Czy mieliście kiedyś sen, w którym spotkaliście kogoś, kogo nie widzieliście od dawna? Być może była to osoba, z którą kiedyś łączyła was silna więź, ale kontakt urwał się wraz z upływem czasu. A może pojawił się ktoś, kogo nigdy nie zapomnieliście, choć los sprawił, że wasze drogi się rozeszły. Po przebudzeniu wciąż czuliście emocje związane z tym snem, jakby jego znaczenie było głębsze niż zwykła nocna wizja. W tradycjach duchowych sny są uważane za przestrzeń, w której granice między światem materialnym a subtelnymi energiami zacierają się. To w nich nasza podświadomość odbiera sygnały, których na jawie często nie jesteśmy w stanie dostrzec. Jeśli ktoś intensywnie za wami tęskni, jego myśli mogą znaleźć drogę do waszych snów, tworząc obrazy ponownego spotkania. Nie jest to jedynie przypadkowa gra wyobraźni. To może być znak, że więź między wami wciąż istnieje, choć nie została wyrażona w fizycznej rzeczywistości. Niektóre sny są tak realistyczne, że po przebudzeniu trudno uwierzyć, iż były tylko snem. Można poczuć dotyk, usłyszeć znajomy głos, doświadczyć emocji, które wydają się niemal namacalne. W takich przypadkach wielu ludzi mówi o głębokim przeświadczeniu, że te spotkania mają znaczenie, jakby były sposobem na przekazanie niewypowiedzianych słów, wyrażenie uczuć, które nigdy nie zostały ujawnione lub po prostu sposobem na przypomnienie o połączeniu, które nie zostało zerwane. Jeśli często śnicie o kimś, kto kiedyś był wam bliski, Warto zastanowić się, czy wszechświat nie próbuje zwrócić waszej uwagi na te relacje. Być może ta osoba również doświadcza podobnych snów, a wasze myśli spotykają się poza granicami codziennej rzeczywistości. Czasem sny są jedynie wspomnieniem, ale niekiedy są też subtelną wiadomością, sygnałem, że czyjaś tęsknota wciąż jest żywa. Czy zdarzyło wam się poczuć czyjąś obecność, mimo że nikogo nie było w pobliżu? Może był to moment, w którym nagle ogarnęło was ciepło, jakby niewidzialna siła otulała was spokojem. A może usłyszeliście znajomy szept w swoich myślach, albo mieliście wrażenie, że ktoś na was patrzy, choć byliście sami. Takie doświadczenia nie zawsze są wynikiem wyobraźni. W wielu duchowych tradycjach uważa się, że silne więzi między ludźmi nie kończą się wraz z fizycznym oddaleniem. Energia emocji nie zna granic i potrafi manifestować się w subtelnych, niemal niewidzialnych formach. Kiedy ktoś intensywnie za wami tęskni, jego myśli mogą dosięgnąć was w sposób, który odczuwacie na poziomie intuicji. Bywa, że w chwili spokoju nagle przychodzi poczucie czyjejś bliskości, nawet jeśli nie ma ku temu żadnego logicznego powodu. Może to być przeczucie, że ktoś o was myśli, albo wrażenie, że w pokoju przez ułamek sekundy zmieniła się energia. Niektórzy opisują to jako subtelny dotyk na ramieniu, inni zauważają, że w ich otoczeniu pojawia się zapach, który kojarzy się z konkretną osobą. Jeszcze inni czują nagłą ulgę w trudnym momencie, jakby niewidzialna siła próbowała dodać im otuchy. Takie sygnały mogą być próbą nawiązania kontaktu na poziomie duchowym, dowodem na to, że więź z kimś, kto za wami tęskni, wciąż jest żywa. Zwróćcie uwagę na te chwile, w których wydaje wam się, że ktoś bliski jest obok, mimo że dzieli was fizyczna odległość. Być może to znak, że jego myśli nieustannie do was wracają, a wasza intuicja odbiera ten cichy, ale wyraźny sygnał. Połączenia, które mają głęboki sens, nie znikają. Ich energia wciąż pozostaje obecna, nawet jeśli nie widzimy jej gołym okiem. Tęsknota to coś znacznie więcej niż chwilowe wspomnienie czy emocjonalny impuls. To energia, która przekracza granice czasu i przestrzeni, łącząc ludzi na poziomie, którego często nie jesteśmy w pełni świadomi. Może przejawiać się w spontanicznym uśmiechu, niespodziewanych wspomnieniach, fizycznych odczuciach, intensywnych snach czy subtelnym poczuciu czyjejś obecności.
Każdy z tych znaków może być dowodem na to, że ktoś bliski wciąż o was myśli, choć nie zawsze potrafi to wyrazić słowami. Jeśli doświadczyliście któregokolwiek z tych sygnałów, warto się nad nimi zastanowić. Wszechświat często komunikuje się poprzez subtelne znaki, które łatwo zignorować w natłoku codziennych spraw. Być może to, co wydawało się jedynie ulotnym wspomnieniem, jest w rzeczywistości głębokim duchowym połączeniem. Może ktoś, kto kiedyś był częścią waszego życia, wciąż czuje z wami więź, a jego myśli i emocje odnajdują drogę do waszej podświadomości. Jeśli ten film poruszył w was coś głębokiego, podzielcie się swoją historią w komentarzu. Być może ktoś inny odnajdzie w niej odpowiedź, której szukał. A jeśli chcecie zgłębić ten temat jeszcze bardziej, kliknijcie teraz w miniaturę, która pojawiła się na ekranie. Wszechświat nieustannie wysyła nam wskazówki. Najważniejsze, by nauczyć się je dostrzegać.